Elo, elo. Oh, witam serdecznie. Kurwa, człowieku. Co tu się odjebało? Prawie zeszłem normalnie, nie? Ja z daleko nikomu tego nie życzę, żeby dostać takiej choroby wysokościowej, nie? Człowieku. Już nie wiedziałem, czy... <laughs> Fakt jest taki, że moja się pytała, czy dzwonić po jakieś służby, a ja nawet nie mogłem nic mówić, chłopie, nie? Po prostu dziwne uczucie. Nikomu nie życzę. Coś takiego, że normalnie musiałem się położyć i chciało mi się żygać i srać. Nie mogłem w ogóle mówić. Mój oddech to, człowieku, w ogóle jakby leżałem, chłopie, 15 minut i w ogóle nie odpoczywałem, nie? Cały czas byłem zmęczony. Cały czas jakby coś takiego, nie? No i jedyną opcją, żeby ci było lepiej, to jakby musisz iść w dół, nie? Chłopie, ja się nie mogę ruszyć, człowieku, nie? Nie mogę wstać, nie mogę nawet oczu otworzyć. Kurwa, jazda taka, że koniec. I my oczywiście pośrodku niczego. 3800, chłopie, metrów nad poziomem morza. No i ja mam coś takiego, nie? Zaraz, człowieku, w głowie słowa taty. Czy jestem X, w miejscu X wstaw moje nazwisko, czy nie. <laughs> Także jakby co, no poleżałem chyba z 20 minut, stary. Ruszyłem się, idziemy w dół. Chłopie, 100 metrów może przeszedłem, max, nie? Dętka, normalnie po mnie, człowieku, nie? Wyczekaj. Gleba, to samo, leżę, oddychasz, chłopie, oddychasz. Nic, nic nie odpoczywam, nie? Przepierdolona faza, w brzuchu cały czas ból, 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 ból. Wody wypiłem chyba, nie wiem ile, człowieku, z 2,5 litra, no może nie aż tyle, z 2 litry wypiłem. Skończyła nam się woda. Także i tak, kurwa, dobrze, że kupiłem wczoraj 6 liter, a moja chciała 3 tylko brać, nie? Nie, kup 3, będzie git, będzie jakiś wodospad, będzie coś, będzie git. Wziąłem 6, mówię, dobra, wolę to targać niż nie mieć. I dobrze to wziąłem. A najgorsze, znaczy no nie wiem w sumie jak w ogóle pod to podejść, kurde, nie? Jakby wczoraj szliśmy chyba, nie wiem ile, w chuj długo szliśmy. I ta głowa mnie zaczęła boleć wczoraj już. No ale jakby, no nie wiem, troszeczkę się przespałem. Śniadanie, odkąd w sumie śniadanie zjadłem, to się czułem taki kurwa, nie? I Idziemy, idziemy. Oczywiście się zgubiliśmy, wiadomo, no bo przecież co to za wycieczka bez... W ogóle jak wiesz, gdzie jesteś, nie? <laughs> No i powoli mi zaczęło dopierdalać, no ale w końcu tak mnie dojebało, że normalnie gleba, człowieku, po mnie kompletnie, aż się zacząłem srać. O, co w ogóle się ze mną stanie, jakby w ogóle nie mogłem, kurwa... No chłopie, ręką nie mogłem ruszyć, ale co dopiero wiesz, jeszcze moja mi zadaje pytania, a ja tylko walczę o oddech. Chłopie, jak coś powiem, to człowieku 3 razy gorzej się czujesz, nie? Normalnie nie możesz nic powiedzieć, musisz jakby, no nie wiem, cały czas oddychasz, oddychasz, oddychasz. No i powoli, powoli, powoli zeszliśmy w dół, gdzieś tak właśnie z 3800 jak byliśmy, to dopiero dobrze się zacząłem czuć powoli, tak od gdzieś 1600, kurwa co ja gadam, 3600, nie? Delikatnie już, wiesz, mogłem iść dłużej trochę, także już jakby wiesz, idąc dłużej też więcej schodziłem w dół, nie? I normalnie zacząłem po sobie czuć, że się lepiej czuję powoli, wiesz, jakby schodząc w dół normalnie coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. Sranie mi przeszło, kurwa, żyganie mi powoli przechodziło, chłopie. Jazda taka, że koniec, nie? Straszna rzecz. Naprawdę, jeżeli będziesz jechał kiedyś w góry, to jednak sobie adaptuj sobie organizm. Powoli to rób, a nie tak jak ja, że wczoraj człowieku busem 1000 metrów w górę i potem prawie 1000 chłopie z buta. I wczoraj się czułem spoko, jak szedłem, nie? I dzisiaj schodząc w dół mnie tak dojebało, że naprawdę... Człowieku, no nie wiem, aż prawie się rozpłakałem. Później jak się zacząłem dobrze czuć, człowieku, to normalnie mówię, tak zacząłem doceniać swoje życie, takie myśli, człowieku, masz. Mówię, ja pierdolę, co ja robię, wiesz. No nic to nie jest takiego hardkorowego niby, nie? Jakby jestem tylko w górach, kurwa. I tym bardziej, że kocham życie, chłopie, no nie ma takiego opcji, że człowieku tutaj to masz schodzi, chłopie. Co tu kurwa ma być? Także podołałem, no bardzo ciężko, bardzo ciężko z wczorajszym wejściem do góry, gdzie weszliśmy do góry w chuj z tymi plecakami, bo te plecaki przecież to chłopie 20 kilo. I z tym namiotem, i z tą burzą w nocy, i z tym dzisiaj, co mi się stało, to chłopie najgorsza wyprawa w góry w moim życiu, nie? Dojebało mnie tak, tym bardziej, że jeszcze nie wyspany. No człowieku, nie miałem energii, nic, mocy, chłopie. Jak wczoraj czekałem na moją, tak moja dzisiaj czekała na mnie i to czekała na mnie dzisiaj z 2 godziny, człowieku. Kurwa. I powoli w dół, i tylko w dół, nie? I tylko żeby iść w dół, chłopie, nie? I po 100 metrach, człowieku, zadyszka taka, ja chłopie, no tylko wstałem, człowieku, w głowie mi się kręci i <laughs> normalnie nie jesteś w stanie odpocząć. No człowiek, no to jest, chłopie. Doświadczenie jak chuj.
Także wyjebany jestem z kapci na maksa. Skończyła nam się woda, także moja poszła. Jesteśmy tutaj na tym, prawie doszliśmy do tego miasta, nie? Moja psy zostały ze mną. Moja poszła po wodę i po jakąś karmę dla nich, bo jednak pieski fajne i troszeczkę się przestrzamy. Tutaj jak będziemy spać pod namiotem, to się nimi opiekujemy, bo oni się opiekują nami. Także wydaje się fair. O. Także kupi karmę i wodę i wraca. I tutaj dzisiaj śpimy, nie? Tutaj mamy miejscówkę, <clears throat> tak około lasku. Dzisiaj bezpiecznie i zaraz jak wróci, no to rozkładamy namiot i chill out, człowieku. I wydaje mi się, że jutro tutaj też sobie zostanę. Nie chce mi się, muszę odpocząć, nogi mnie tak bolą. Bary od tego plecaka. Żygać mi się dalej trochę chce, kurwa. Iść do chuja, nie? Moja już głodna, kurwa. Któryś raz. A ja nie mogę ni chuja, nic nie zjem, nie? Sama woda dzisiaj. Tylko śniadanie zjadłem. Nie wiem, gdzie ona jest, nie widzę jej, kurwa. Nie lubię takiej puszczać samej, w sumie to nigdy jej nie puszczam samej, ale naprawdę, chłopie, ja tu się wstanę. A no i się wypierdoliłem dzisiaj. Bo ja wczoraj w nocy trzy gleby, ale takie śliskie, a mi już brakło mocy po tej pierwszej takim upadku. Co padłem, co myślałem, że kurwa koniec. Chłopie, biało przed oczami, człowiek, puf. Wstałem, mówię, dobra, trzeba iść. No i gleba, nie? Chłopie, ten plecak taki ciężki. Na ryj prawie, człowieku. Dobrze, że te chłopie miałem moce, kurwa, w rękach trochę. Jakoś to wyratowałem. Także pierwszy raz się dzisiaj wypierdoliłem. Mam nadzieję, że ostatni i pierdolę już wchodzisz na 4000. Kurwa, nara. Niech sobie, kurwa, inni wchodzą. Dla mnie tutaj teraz jesteśmy na 3500, nie? I na 3500 git. Jestem troszeczkę, naprawdę jest... Czuję się normalnie, nie? Jakby... Normalnie. Normalnie się czuję, kurwa. Jazda taka, że nic nie nagrywałem, człowieku, no bo chłopie jak, nie? Parę mam tam filmików, jak idziemy przez te busze, kurwa, bo przez te chłopie... Zgubiliśmy się w pizdu przecież, człowieku, szliśmy normalnie, chłopie, takimi szlakami, takimi, co kurwa, nasrane, jakby tylko szliśmy, chyba koń jakiś szedł. Albo jakiś szlak koni, bo co chwilę takie duże kupsko. I mówię, jak takie duże kupsko, to zostajemy na tym szlaku i szliśmy cały czas jakby wzdłuż tego. No i w końcu trafiliśmy na normalną drogę. Jakoś wyszliśmy z dupy w ogóle, kurwa, że hardcore taki stary, że jak w dół schodziliśmy, gdyby nie kijki, no to chłopie ciężko w chuj, a jak się odwróciłem, jakbyś chciał zrobić ten szlak normalnie, No nie wiem, wydaje mi się, że nie wyjdziesz tak do góry, tak stromo było, nie? Że chyba będziesz kurwa ryjem błoto tam kurwa targał. <clears throat> Tak było. Także <laughs> zeszliśmy jakoś na tą drogę, chłopie. Nie wiem, dzisiaj mam dużo miłości do życia. Trochę mnie tak kurwa wyprostowało, muszę przyznać. I nawet mi nie mówcie, żebym uważał, bo kurwa uważam. Zaskoczył mnie skurwiel dzisiaj, człowieku, chapnął mnie tak, że <clears throat> nie wiedziałem, co mam w ogóle robić, nie? Moją przepraszam, człowieku, moja mówi, daj sobie spokój. Oddychaj, oddychaj. Chłopie, jakby... Ja nie mam takich awarii, nie? Kurwa mać. Normalnie napierdalam różne rzeczy i zawsze jest sztos i dzisiaj mnie dopierdoliło tak, że chyba troszkę kurwa właśnie no tak nie humble, nie? Jak to powiedzieć, kurde, że nie wiem, jak to powiedzieć. Co przytłumacz, nie? <laughs> Dobra, kończę. 10 minut filmik w sam raz. Czekam na moją, rozkładamy namiot i idę, chłopie, pompuję materac. Aha, co do w ogóle sprzętu, chuj, będzie więcej niż 10. Co do sprzętu, no to targamy ten sprzęt cały czas, ten namiot i te materace i śpiwory. No i mamy dobry sprzęt jak chuj, nie? Naprawdę warto było wydać pieniądze, jest kurwa sztos jak chuj, materac mam wygodny. Na maksa, nawet jak miałem tak o krzywo i spadałem i się wiatr napierdalał, to kurwa wygodniej niż w niektórych hotelach, nie? Naprawdę było git. No i dzisiaj jak schodziliśmy w dół, to zacząłem tych kijków używać, kurwa, jakoś nie wiem, jakieś takie mówię, kurwa kijki? No co ty, przecież dam radę. No ale jak mnie chuj szczelił, to <laughs> mówię, kurwa, wezmę ze kijki, człowieku. <laughs> No i naprawdę robią robotę, nie? Człowiek taki, kurwa, wychowany w Polsce, no to kurwa kijki będę, kurwa, nie? No. No tu jedna taki kijeczek, człowieku, kurwa, i nóżka się nie powinie, nie? No. Ciekawe, czy bym się wypierdolił, jakbym miał kijki wcześniej. Chyba i tak bym się wyjebał, bo nie miałem siły nic, kurwa. Wykurwiłem się jak chuj, chłopie. Już to widział, to koniec. Tak normalnie na ryj z tym plecakiem tak pum, tylko że w taką długą trawę, nie? Także git. <laughs> Normalnie, jakbym sobie tak w chmurkę wpadł. <laughs> Wulkan widać zajebisty. Człowieku, tak mi palce bolą. Jakby zeszliśmy dzisiaj 500 metrów w dół.
I palce tak napierdalają. Tam jest ten wulkan, nie? Trochę za chmurą. Kurwa, twoja mać. Chuj ci w dupę. Tam jest wulkan. Także fajny jest widoczek. No miejscówkę mamy wreszcie spoko, fajna trawka, także i śledzie będą się wbijać i będzie w miarę prosto, bo wczoraj to był kurwa taki hardcore z tym snem. Naprawdę dzisiaj jestem taki zmęczony, tutaj przed chwilą się położyłem, prawie zasnąłem. Normalnie na trawie, nie? Ale wolę, nie chcę sobie rytmu burzyć, wolę jednak to przetrzymać i się położyć normalnie w nocy z moją, bo tak to później jest po chuju, potem ja nie śpię, ona śpi, potem kurwa jemy inaczej, to tak po chuju. Jednak to wszystko musi mieć ręce i nogi. No ale jestem zmęczony. No dalej jesteśmy 3500, nie? Także nie ma przelewek, w Polsce takich gór nie ma. No i tyle, nie? O, człowieku. Harnasie sobie są, tutaj leżą elegancko. Ładny widok, fajny jest, fajny. Ten zjazd dzisiaj mnie tak dopierdolił, że chuj, nie? Bądźcie zdrowo, wojownicy. Patrzcie, jak ładnie się odsłonił. Wreszcie. Wczoraj z gór to było widać jeszcze góry jakby za nim. Też białe. Fajny, fajny widok naprawdę. Ponad 5000 góra. Jest potęga. Tutaj żeby śnieg był na górze, no to myślę, że właśnie tak od piątki się zaczyna. Bo grzeje tutaj cały czas. Zimy nie ma, nie? Także nie ma zimy tak jak i mojej, człowieku. Poszła godzinę temu do sklepu i nie ma. A ja myślę, kurwa, mam chuja do roboty i siedzę i się martwię. <laughs> Oh, trochę mnie głowa boli znowu. Taki widoczek. Nie wiem, gdzie ona jest. Schowaliśmy sobie ogólnie plecaki, mamy schowane tam kurwa w buszu, człowieku. Przykryliśmy liśćmi. I mieliśmy iść razem, ale się poddałem. Mówię, nie, nie idę, bo jestem zmęczony, zostaję. No i teraz myślę, a chuj, zrobię coś, nie? I chciałem wyciągnąć ten plecak i coś zrobić, ale sobie myślę, kurwa, jak nie będzie zaraz wracać, to lepiej zostawię to tam w buszach, jak mam iść za nią. Słyszę jakieś psy, że tutaj kurwice dostają, to może idzie. <laughs> Wiecie, co jest ciekawe? Że tutaj normalnie jak idą lokalsi, to żaden pies nie szczeka, a że my wyglądamy inaczej, to <laughs> chuje normalnie, człowieku, są obrzydliwe. <laughs> Cały czas cisną na nas, nie? Kurwa, patrz na to, bratku. Tak o sobie śpimy dzisiaj. O, elegancko. Lepiej być nie może. Troszeczkę tutaj jest spad na lewo, ale poradzę sobie z tym, kurwa, bez lipy.
Psiaki są. Namiot jest. Człowieku, słońce jest. Na pewno nie będzie tak wiało jak wczoraj tutaj, bo jesteśmy kurwa osłonieni. Także nawet jak będzie zimno, to i tak będzie lepiej niż z tym wiatrem.
Noc tylko się. O,
<laughs>